Także i oczywiście mano, ja jestem Arbuz, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj gramy w chowanego w domu ekipy z Radim i z Wolfikiem. Przywitajcie się.
Siema.
Siema.
No i ogólnie jeszcze tak na starcie chciałbym powiedzieć, że jeżeli chcielibyście wy też dołączyć do tej ekipy, dołączyć do mnie na wyspę i grać w tym domu i nagrywać ze mną odcinki, musicie wysłać mi zgłoszenie na Instagramie, tutaj gdzieś się pojawi zaraz Instagram i tam będziecie mogli pisać swoje zgłoszenia, a zgłoszenie będzie mniej więcej wyglądało tak jak w opisie. No i co? My na start tutaj zagramy, co? W papier, kamień, nożyce, co? Co wy na to? Już mamy przygotowane.
I
Git.
I tak o, stawiamy na raz, dwa, trzy, tutaj stawiamy w tabliczkach swoich, co chcemy postawić. No i co? Kto przegra, ten po prostu zaczyna liczyć. Zasady są takie, że chowamy się tylko na terenie tego domu. Tutaj jest cały teren ogrodzenia. No i co? 30 sekund osoba liczy i może zaczynać szukać. Dobra, to co? Chodźcie tutaj, stańcie przed tym białym blokiem, tak żebyśmy nie widzieli, co po prostu chcemy dać. I dawajcie. Raz, dwa, trzy. No i chyba <laughs> Wolfik skasowany totalnie.
Oj, oj.
to jest
Skasowany. Dobra, zostawcie sobie to, pamiętajcie, gdzie jesteście po prostu. No i tyle.
tutaj.
Albo sobie zabierzcie to najlepiej schowajcie. Dobra, to co? Normal, wychodź tutaj z domu, patrz się na wprost fontanny. No i musisz na głos liczyć, co nie?
Dobra.
Albo po prostu licz najlepiej.
Najlepiej do minuty jednej.
Dobra, licz sobie 30 sekund, zaczynaj, czas start.
Jedna minuta.
Dobra, ja już mam pomysł, gdzie się schowam.
Ja nie znam tego domu, jeszcze go nie, wcześniej nie sprawdzałem.
Lecimy. Albo co 10 sekund mów, ile masz już, co nie?
Okej.
Dobra.
Ja totalnie nie znam domu, ale to, że nie będę twojej kampy totalnie.
Dobra. Dobra, ja już jestem schowany. <laughs>
10.
Już jestem totalnie schowany.
Kurde. Kurde, ale to są kijowe kampy.
O Boże, gdzie ja się schowałem? On mnie nie zobaczy tutaj. Zobaczymy, czy gościu mnie znajdzie tu.
Dobra, jedna minuta, a ja nie wiem, gdzie się schować.
<laughs> Tylko shiftu, żeby ci nie znalazł.
Wiem, gdzie się schowam, to jest idealne miejsce.
10 sekund zostało.
<laughs> O nie, dobra. Dobra, uwaga. Możesz już.
Dobra, już schowany jestem.
Już się schowałeś.
On jak nic znajdzie, ale...
Ja chyba wiem, gdzie ty się schowałeś. Dobra, zobaczymy gdzie.
Dobra.
Ja też myślę, że wiesz.
Idę już szukać.
Kurde.
Dobra, a ja widzę go, jak chodzi. <laughs> Bo wiadomo.
Ja go nie widzę. Ja go nie widzę. Ja nic nie widzę.
<laughs> Ja go widzę. Nie, też go już nie widzę.
Nawet gammy nie mam.
O nie, najgorzej, bo jak on dobrze pójdzie, to mnie znajdzie.
O nie. Ja też sobie gammy nie włączę. Czat mam wyłączony przecież.
O nie! Puściłem shifta na chwilę, co to będzie? Oh my god.
Ja go widzę, widzę jego nick.
Widzisz go?
Widzę jego nick.
O Jezu. Dobra, dawaj.
I pamiętajcie, kto w jak najszybszym czasie wygrywa mi bilion dolarów, ten, który jak najszybciej znajdzie obydwie osoby.
Dobra, przegrałem.
Oj!
O, <laughs> siema.
Ale musisz jeszcze mnie znaleźć, jeszcze musisz mnie znaleźć.
Wiem.
Dobra, a ja mogę też cię szukać, czy tylko on?
No nie, nie, tylko ten, tylko on.
Bo ja będę nagrywał, jak on chodzi.
<laughs>
Takie na F1 po POV.
Dobra. <laughs> Przypominam ci, że <laughs> nie jest powiedziane, że tylko w domu, tylko <laughs> na całym terenie.
W ogóle ja wiem, gdzie poszedłeś, więc wiem, gdzie się schowałeś mniej więcej.
<laughs> To jest nawet wejście, widzę, on biega tutaj. Gdzie on biega po całym domu i mnie szuka.
Ja włączę sobie ukośnik.
Czekaj, bo ja nie widzę.
Czekaj, bo mi się.
O, <laughs> jest. Jest Wolfik.
Nie w 3, tylko. Kurde.
O nie, idzie. Nie, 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 nie. On nie ogarnia, gdzie ja mogę być. Chociaż to...
Ja muszę sobie włączyć, czekaj.
Idzie, widzę go, widzę go. <laughs> O nie, chyba wyczaił, nie, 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 nie.
Dobra, włączyłem sobie gammę.
Nie, dobra, znalazł mnie.
A, mam cię.
Znalazł mnie, dobra.
Ej, ale to są tak mało kamp jest, że.
Stop czas. O nie, dobra. Dobra, to następna runda, teraz ja gram tylko z Radim.
Mam pomysł, czekaj. To ty masz tu, ja mam tu.
Dobra.
O, będzie sprawiedliwiej.
Ja tylko z Radim gram, bo już Wolfik szukał, więc ten, dobra. Dawaj. Jesteś gotowy? Ty tu?
Dobra.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Dobra, czekaj.
Dobra, jeszcze raz.
O, dobra.
Raz, raz, dwa, trzy.
Czekaj, mi się zniszczyła ramka.
Kurde, to samo.
No co jest?
Dobra, daj. Raz, dwa, trzy. No jaki chłop! Jaki chłop, dobra, dawaj.
Tak, kurde.
Raz, dwa, trzy. Nie, no co za chłop, to samo. Dobra, dawaj.
Czekaj. Tylko nie chciałem to tego dać, ale dobra.
Raz. Dobra, daj.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. O nie, dobra.
Jest, ja.
To teraz ja szukam.
Dobra.
Dobra.
O.
To zniszcz sobie to. I ja zaczynam. Uwaga, czas start. Raz, dwa, trzy, pięć,
Dobrze. Uuu.
10,
I totalnie nie mam pomysłu na kampę.
15, 20,
Totalnie nie tutaj. Totalnie dobra.
25, 26, 27, 28, 29, 30. Zaczynam szukać. Dobra, czas start. Uwaga.
Nigdy mnie tu nie znajdziesz, stary.
Dobra. Szybko szukamy, żeby ten... Dobra, tutaj nie ma nikogo. Najlepiej, bo w sumie speed jest, kurde. Dobra, ja mam w sumie spoko taktykę, żeby jak najszybciej najpierw koło domu tutaj.
Mhm.
Zobaczymy, ale prawdopodobnie jesteście obydwóch w domu.
A.
Zobaczymy jeszcze... O Jezu, bo flya przez przypadek włączyłem.
Kurde, blisko.
Muszę sobie...
Wyłącz playa, wyłącz playa, no.
A, dobra, wyłączyłem sobie komendę, to teraz nie wyłączę. Dobra. Ja pewnie wiem, gdzie się jeden chowa.
Czyli mniej więcej.
Zobaczmy, zobaczmy. Pamiętajcie, że się ruszać nie możecie. Dobra,
Wiem.
Wiem, wiem.
W ogóle wiesz, gdzie się na początku chciałem Ja na początku chciałem...
kurde, gdzie wy jesteście? Na górze jesteście. Na górze jesteście we dwójkę. Dobra, nie mów nic, nie podpowiadaj. Dobra.
Nie, ja tam nie mam, nie, totalnie nie, to nie jest w ogóle podpowiedź. Tylko mówię, że na początku chciałem się schować pod domem, ale jest zabudowany.
<laughs> Wiem. No nie, ej, co jest? Co jest? Gdzie wy jesteście?
Uuu.
O, jest! Jest norma.
Ach, kurde.
Jest Wolfik. Ty, ale Wolfik...
Szukaj mnie. Ja ci mówię, nigdy mnie nie Znaczy znajdziesz mnie, ale już wiedziałem, że najpierw go znajdziesz.
Ja biegłem i nie widziałem Wolfika. Obstawiam, że...
Że?
A, dobra! <laughs> Jest, widzę, jesteś. Czas stop.
Siema.
Zapomniałem totalnie o samochodzie, nie? Także nie wiem, ile to będzie czasu.
Wiesz, już tam schowałem, bo tutaj jest szkło, nie?
Tutaj montażysta...
Więc weszłem do tylnych drzwi i tutaj przy schodach.
Tutaj montażysta, ja na razie nie wiem ile czasu, tak szczerze, ale montażysta będzie tutaj, da jakiś licznik, tak że będzie wiadomo.
I
No to co, zostałeś tylko w sumie ty, Radi, także wyjazd.
No. Ja umiem robić licznik. Dobra. Fajnie było się...
Licz, tak żeby co, nie wiem, co 10 sekund mów czy coś.
Idę się utopić.
Dobra, mów czas start.
Czas start. Do 30. Start.
Dobra, tak, no. O nie, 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 wziął mi kryjówkę moją. Czekaj, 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 bo nie wiem, gdzie mam się schować.
5.
<laughs> Czekaj.
Okej.
<laughs> Mam pomysł, o nie.
10.
O nie, Boże, to jest tak piękna kryjówka.
15.
Miałem beznadziejną kryjówkę.
<laughs> Ja wiem chyba, gdzie ty jest.
20.
Ja chyba wiem, gdzie ty jesteś. O nie.
Na pewno mnie pięknego znajdzie.
25.
O nie. O nie, to jest...
30 szukam.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
O nie.
Tu, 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 tu. Szybciutko otwieramy wszystkie drzwi.
Dobra. O, dobra. Chłop chyba od domu <laughs> zaczął. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dawajcie, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ale ciekawie jest szukać, nie?
No.
Ciężko mnie będzie tu znaleźć. Chyba że mi będą... <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Nie podpowiem ci.
Dobra, widzę cię, widzę cię.
O, nie macie tutaj tam.
Tak, chłopie. O nie, mogłeś mnie widzieć, bo puściłem shifta.
Nic nie widziałem.
Jaki chłop. Nie idź tu, nie idź tu. Nie, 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 nie.
Nie wiem, jakim cudem ty mnie jeszcze nie znalazłeś.
Ja też się dziwię, dlaczego nikogo nie znalazłem.
Ja miałem najlepszą.
Ej, bo czemu ja dwa niki przed chwilą widziałem?
Jakie dywaniki, co?
Dwa niki!
Nie wiem.
W sensie...
<laughs> Dywaniki, tak.
A.
Dwa niki, no to czy dwa niki?
Dwa niki.
<laughs> Powiem, chłop co biega po całym domu, nie może nas znaleźć.
No też... Czekaj, o kurde.
Ja nie wiem. W najprostszej kryjówce.
O nie, nie, nie. Ja to samo.
No ja...
Mnie chyba nigdy nie znajdziesz. Można się poddać, co nie?
Można.
Nie, nigdy się nie poddaję.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie, tutaj się nie ma...
Dawaj, dawaj, ja cię widzę, bo on biegnie wokół domu chyba.
Gdzie wy jesteście?
Nie, on dalej po domu biega.
Nie.
Chłop dalej po domu biega. Jaki chłop. Co on zrobił?
Nie, tu cię nie ma na fotelu, który wygląda jak nie powiem co, bo ci zbanują kanał.
<laughs> On dopiero na dole jest, jaki chłop totalny.
Nie, ja już byłem na górze, tylko... Nic nie ma.
Ja nie wiem.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. O, widzę cię. O, shiftuję, shiftuję, żeby zbejtować. Ja bym skakał przez balkon na twoim <laughs> miejscu. Może tam będzie.
Do basenu.
O Boże. O nie.
Do basenu. Ej, to będzie idealne, nie? Skoki do basenu.
Dawaj.
Na odcinku. Ale nie, nie, tu nic nie ma.
Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie wy
Ja
Ale ty tylko po domu
jest?
nie wiem.
biegasz. Ty tylko po domu biegasz i tracisz tak naprawdę czas.
No, no. Nie, nie no, na zewnątrz też byłem.
Ja mam najprostszą kryjówkę.
Nie byłeś wszędzie.
Ja nie wiem.
Nie byłeś wszędzie.
Nie ma, no.
Puściłem shifta na chwilę.
Widziałem cię, widziałem.
Ty nie wiesz, a wiesz, jak tu wszedłem w ogóle?
<laughs> Nie wiem.
O nie, on shiftuje na 100%. Na 100%.
O nie, bo właśnie nie widzę jego niku.
No o to chodzi.
Ja też. On na pewno shiftuje.
No.
Słyszę trapdory.
<laughs> Po co? Ty, jaki łeb?
O,
Po co ty to powiedziałeś?
no teraz to już nas znalazł. Chyba.
<laughs>
Ja nie wiem.
Nie no, co jest?
Słyszę
Nie widzę.
Ale to nie jest ten teren, gdzie nie mogę.
Nie, gdzie ty polazłeś? Tam nie ma terenu. Gdzie?
On do magazynu.
Właśnie mówię.
On do magazynu polazł. Ja nie wiem.
Tam nie ma terenów.
Ale jestem w magazynie.
Wracaj z powrotem. To jest nie...
To jest, czemu ja najdłużej szukam? To jest.
Nie wiem.
Słyszę te raptory, wydał moją kryjówkę prawie. Byłeś dokładnie... Dobra, nie powiem, bo już będziesz wiedział, gdzie ja jestem.
No właśnie.
Podpowiem ci, dwie kratki
No.
Trapdory?
ode mnie byłeś przed chwilą. <laughs>
No nie.
Ja słyszę te trapdory.
Biegasz koło Wolfa! <laughs> Ja wiem, w jakiej ty kryjówce jesteś.
Siema.
<laughs> No znalazł mnie. No bo ten powiedział, ty.
A mnie jeszcze nie znalazł.
Ja jeszcze go nie znalazłem.
No bo ten powiedział... <laughs> A ten do mnie mówi, słyszę te raptory. A ja się chłopie bawiłem tym.
A. No właśnie.
Podpowiem ci, że on bardzo blisko jest ciebie i przeszedłeś chyba 3 razy wokół niego.
No, dosłownie.
<laughs>
Nie, czekaj, muszę coś zjeść.
Ja nie wiem.
Nie ma go w domu. Tyle ci podpowiem.
O, dzięki za podpowiedź. Follow.
<laughs> Jak skampiony siedzi.
Dzięki, widziałem, gdzie byłeś. Nie, tutaj go nie ma. Ale... Co?
<laughs> Jaki
Ema.
Nie!
chłop czas stop w tym momencie.
To jest to miejsce!
Co? Ty chyba <laughs> Nie, to musi być to. Dobra, to już będziecie wiedzieć, znać tą kryjówkę. Dobra, to co? To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał taki film, koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika, jak ktoś jest nowy. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, możemy zrobić drugi film, kontynuację wchowanego, może będzie więcej osób już. Jak myślicie, ile mają zostawić? 15 czy 20 lajków, tak żeby zachęcić i z...
Gdzie?
Dobra, to 20 lajków i kolejny film z chowanego, może większą ekipą już. Także co, my się z wami będziemy żegnać. Trzymajcie się i cześć!
Cześć.
Nara ekipa!
Cześć.
Dobra, to tak jeszcze na koniec odcinka razem. Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Uuu! Ty, ale to w sumie jacuzzi, nie ten, nie basen, także no.
Tylko te bez jak jacuzzi, nie?